Teraz zapraszam Państwa na rozmowę z trenerem zawodników już Unii Tarnów, panem Markiem Cieślakiem. Panie Marku, jak to jest, jak się kończy jeden sezon, to do nowego się przystępuje, tak zupełnie zapominając o tym, co, co było jeszcze jakiś czas temu? Trzeba się tak zresetować, czy jednak te wspomnienia mają wpływ?
<laughs> Wiadomo, że nowy sezon, nowe wyzwania i mm, w pewnym sensie troszkę inaczej u, ułożona drużyna. No nie trzeba żyć przeszłością, bo za długo cieszyliśmy się z, mis- z mistrzostwa, no ale teraz już trzeba pomyśleć, że wszystkie drużyny mają zero punktów i zaczynamy od nowa.
To Mistrzostwo Polski w zeszłym sezonie to będzie taki punkt odniesienia, jednak mimo wszystko?
<laughs> Tytuł mistrzowski jest bardzo trudno zdobyć, co doświadczyły na pewno bardzo pragnące zdobyć ten tytuł drużyny w Polsce, prawda, jak, jak, jak Toruń czy, czy Gorzów, prawda. My ten tytuł zdobyliśmy, ale, ale też nie możemy żyć wspomnieniami, prawda? Więc musimy troszeczkę, tak jak już powiedziałem, przestawić się już po prostu na inny tok myślenia.
Mówił pan, że to będzie trochę jednak inna drużyna w tym sezonie niż w tym poprzednim. Inna, to znaczy jaka?
No więc <laughs> po pierwsze nie będzie u nas Grega Hancocka, który, który był naszym kapitanem i, i najlepszym zawodnikiem, prawda? Ten regulamin nas tego pozbawił, bo w nagrodę właśnie za zdobycie tytułu Mistrza Polski to drużyna musi się pozbyć swojego najlepszego zawodnika, żeby skład sklecić, prawda? Ale już nie myślę o tym, dlatego że no to już jest fakt. Ale myślę, że, że ci wszyscy zawodnicy, którzy tu są oraz z wielką moją nadzieją Artiom Łaguta, że to będzie ten zawodnik, który będzie bardzo dobrze jeździł, przynajmniej w Tarnowie, tak uważam. A jak będzie jeździł dobrze w Tarnowie, to i, i na innych stadionach również będzie dobry. Taką mam nadzieję i myślę, że, że tak będzie. Także sprawa naszego wyniku, ja jestem bardzo pozytywnie do tego nastawiony. Uważam, że mamy bardzo młodą drużynę i, i waleczną, także stać jest nas na miłe niespodzianki.
W zeszłym sezonie praktycznie od początku byliście uważani za e, potencjalnego kandydata do tytułu Mistrza Polski. Jak myśli pan, z jakiej pozycji wystartujecie teraz?
O tym kandydacie to dopiero się dowiedzieliśmy, jak wygraliśmy kilka meczy, bo z początku to tak nie było. Sobie lekceważono naszą drużynę, chociaż ja wiedziałem, że mamy potencjał na to, żeby, żeby zdobyć tytuł Mistrza Polski. No ale cóż, ten sezon będzie bardzo ciężki dla wszystkich drużyn, bo mm, tak jak widać, jak drużyny się y, uzbroiły, to jest pierwszy taki sezon zimowy, gdzie tyle zmian zaszło w drużynach. Trzy drużyny spadają na dziesięć, to jest, myślę sobie, że między czwartą drużyną, która będzie w pierwszej czwórce, a tą, która będzie pierwsza w, w trójce tej na dole, to, to takiej dużej różnicy nie będzie. Także naprawdę czeka nas od pierwszego meczu ciężka walka.
No właśnie wydaje się, że ta liga w tym sezonie będzie właśnie tak jak pan powiedział, e, bardzo wyrównana. E, Ma pan może jakiegoś lidera w głowie, takiego, który, którego można wskazać już teraz, czy jednak musimy poczekać na te pierwsze mecze?
Jak się spojrzy na, na, na papier, no to, to, to się nasuwa na myśl, że, że po prostu są drużyny, które są lepiej uzbrojone, mocniej i te, które słabiej. No, myślę, że Zielona Góra jest ba- bardzo mocna w tym roku. Toruń zaszalał z Tomkiem Gollobem, ale myślę, że jak jeden zawodnik nie, nie mieści w składzie, to w drużynie nie ma, jak to się mówi, ducha takiego jak trzeba, bo to jest za duża rywalizacja między swoimi zawodnikami. Zobaczymy, jak to się wszystko skończy. A to jest problem innych. My musimy myśleć o sobie.
Czyli na razie skupiamy się na drużynie Unii Tarnów po tych kilku dniach zgrupowania. Jak pan y, określi atmosferę w zespole?
No, atmosfera była i jest. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobra, bo wszyscy no, są młodymi zawodnikami i nie ma u nas tam jakichś grupek. Czy, yy, wszyscy są razem i, i, i tak powinno być.
Wszyscy się trzymają razem. W zeszłym sezonie bardzo mocno wsparli was kibice, który, którzy dość licznie pojawiali się na stadionie Unii Tarnów. Myśli pan, że po tym mistrzostwie te trybuny uda się jeszcze bardziej zapełnić?
<laughs> No ja myślę, że, że kibice będą dalej z nami, bo przecież w końcu jeździmy dla kibiców. No i dla sponsorów oczywiście.
Czyli w Tarnowie będzie takie dodatkowe spięcie, można powiedzieć. Z waszej strony będziecie się bardzo mocno starać.
Nie, to jest normalne, że, że będziemy się starać wygrywać wszędzie, ale wiadomo, że mecze domowe są super ważne, dlatego że są swoi kibice i oni chcą mecze wygranych.